Siemanko ludzie, z tej strony Efekta, a to jest taki poboczny filmik troszeczkę, ponieważ chciałem porozmawiać o planach, jakie będą teraz właśnie w przyszłości na kanał, co będą, jakie filmiki, jakie serie i tak dalej, i tak dalej. No więc tych serii było bardzo dużo, a musiałem wybrać <clears throat> kilka, ponieważ no nie dałoby się tego nagrywać wszystkiego, bo przecież były szalone jedenastki, kariera, no teraz doszła oczopląsy, no jeszcze budowania, testy składów, no i tak dalej, konkursy, więc byłoby tego zdecydowanie za dużo. No i myślałem, myślałem, co zostawić, a co nie. No to wyciągnąłem po prostu wnioski, co jest najczęściej oglądane i co się podoba. No i właśnie te plany chciałbym Wam przedstawić w tej krótkiej pogadance. No więc jeśli chodzi o karierę, to zdecydowanie raczej najmniejsza oglądalność, więc karierę sobie odpuszczam. No i moim zdaniem to też jest troszeczkę nudne, bo tych karier jest pełno, więc nie ma tu żadnej ciekawej rzeczy, choć naprawdę grało mi się ciekawie, no ale no niestety coś trzeba odrzucić. Będą szalone jedenastki, tak, to powróci na pewno, aczkolwiek będzie mi ciężko już pamiętać, jakich zawodników miałem wcześniej, więc mogą się powtarzać czasami, za co was już z góry przepraszam. Na pewno będą oczopląsy, które są zapowiedziane. No i miejmy nadzieję, <clears throat> że uda nam się nagrać odcinek z Nexiomem, ponieważ zgodził się on, ale zobaczymy. <clears throat> Sorry was. Kurde, gardło <clears throat> mi wariuje. No dobra, już myślę, że będzie ok. No i myślę, że Nexium, jeśli się zgodzi, to będzie naprawdę ładny debiut tej serii. No i co dalej? Na pewno budowania składów i myślę testy również. Zwykły food raczej nie, ewentualnie jakiś na żywo, ale <laughs> bez takiego przeklinania jak w pierwszym odcinku. No więc na razie te cztery serie. Czy o czymś jeszcze zapomniałem? <laughs> Tak właśnie się teraz zastanawiam. Szalone jedenastki, oczopląsy. Aha, no i konkursy. Konkursy oczywiście będą. <clears throat> Nie wiem jak teraz. Często, no ale myślę, że już niedługo będzie kolejny. O, i najważniejsze mistrzostwa. Będzie na pewno relacja od piątku z kolejnej tury mistrzostw, to już będzie czwarta, bo teraz mogę zagrać, ponieważ jestem wieczorami w domu. <clears throat> Przez ostatnie 2 tygodnie miałem studia, więc nie miałem po prostu jak rozegrać tych mistrzostw, a teraz myślę, że to nie będzie żadnego problemu, więc na razie 4 serie, no plus te właśnie mistrzostwa, których będzie relacja, a jak często to zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak często będę pracował i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że moje plany Wam się podobają, że ktoś wysłuchał tego w ogóle do końca. No i dzięki Wam za wysłuchanie, jeśli ktoś tego słuchał do końca. I napiszcie mi, co Waszym zdaniem jest w tej chwili dla mnie priorytetem powinno być, jaka seria jest najważniejsza.
Dzięki za wysłuchanie. No i do zobaczenia w odcinkach z różnych, różnych serii. Na razie, efekto.